Za moimi plecami będą się działy rzeczy wielkie, niewyobrażalne. Kraków, 5 szefów kuchni, 30 jurorów. Będą wielkie emocje, wielkie nerwy, wielki stres. Jurorzy techniczni Marcin Filipkiewicz, Tomasz Koprowski, Mariusz Pieterwas, Dariusz Ratuszniak, Jens Peter Kolbeck.
Ernest Jagodziński,
Szanowni Państwo, powitajmy Michała Kutra, Tamas Shell, Kurt Scheller, Davy Tissot, Przemysław Klima, Ørjan Johannessen, Dariusz Barański, Dominik Brodziak. Powitajcie Krzysztofa Szulborskiego, Svetlana Riskova, wielka postać francuskiej sceny kulinarnej Christophe Bacquié, Adam Chrząstowski.
Konkurs Bocuse d'Or jest bardzo ciekawym wydarzeniem, wydarzeniem bardzo prestiżowym. Mamy 5 godzin i 35 minut. W tym czasie od podstaw zawodnicy muszą przygotować swoje dania i ten w sumie wydaje się długi czas wykorzystują na przygotowanie 15 porcji właśnie na talerzu i 15 porcji na plater, z którego to później jest serwowane.
Obserwując finał w Lyonie, nauczyłem się jednej rzeczy, że to, o czym marzył Paul Bocuse, wielki mistrz Paul Bocuse, to by wyciągnąć kucharzy z kuchni, pokazać ich szerszej publiczności, żeby ci kucharze stali się kreatorami nowych nurtów, nowych trendów kulinarnych na świecie. To mu się udało. I tamtego doświadczyłem po raz pierwszy, to było bardzo dawno temu, kiedy to szefowie kuchni byli swego rodzaju gwiazdami. Oni oczywiście o tym kompletnie nie wiedzieli, byli zapracowani, byli skupieni na swojej pracy, ale ta publiczność niemalże pożerała ich żywcem, chcąc dostąpić tego misterium, w którym oni uczestniczyli.
Drugim etapem konkursu Bocuse d'Or już po tych przygotowaniach będzie przygotowanie prezentacji na talerzu. Przygotowują 15 porcji zadanego tematu, którym w tym roku jest śledź, jabłko, śmietana osiemnastka i oni za chwileczkę zaczną serwować temat na talerzu. To jest taki bardzo ciekawy moment, kiedy można dużo zyskać punktów kosztem innych zawodników. I to jest taki moment, w którym my możemy ocenić pracę bez tego blichtru, który jest w kolejnym etapie, który jest na platerze.
What is different from 93 and until now? So, the first of all, the candidates. It was even born at that time when I was in the competition, and nowadays it's changed a lot, but I'm happy about it.
Trzecim etapem, jak już mamy wykreowany i przygotowany temat na talerzu, jest temat najbardziej widowiskowy, jakim jest temat na platerze. Czyli znowu zawodnicy przygotowują 15 porcji danego dania na podstawie zadanego produktu, jakim w tym roku jest rostbef, ogon wołowy, pomidor i dynia. Ja myślę, że w tym momencie emocje sięgają już tutaj zenitu, bo to jest taka chwila, kiedy trzeba walczyć z czasem, trzeba walczyć z własnym stresem. Ma się świadomość popełnionych przez te 5,5 godziny błędów i trzeba wydać najlepsze z możliwych dań, żeby pobić konkurencję. Każdy z nich na pewno się stresuje. Jest to ogromne przeżycie, ale też adrenalina wyśrubowana na najwyższe poziomy.
Forcément, on se souvient, c'est beaucoup d'émotions, c'est une grande fierté. Par contre, on ne réalise pas. Moi, aujourd'hui, on est presque à 2 mois, je réalise toujours pas. Après, ce qui est important, c'est ce que ce Bocuse peut faire comme bonheur, peut créer comme bonheur à travers les gens, même des gens qui ne sont pas de la profession. Moi, je sais que j'ai eu beaucoup de gens.
Trzecie miejsce. Bocuse d'Or Polska 2021. Łukasz Cichy! Drugie miejsce. Bocuse d'Or Poland 2021. Kamil Tłuczek! Bocuse d'Or Polska 2021. Krajowe eliminacje wędrują po raz kolejny do pana Jakuba Kasprzaka.
Moim celem jest dostać się i być w Lyonie, tak sobie założyłem. Dlatego to już jest de facto mój czwarty start w tym konkursie i mam nadzieję, że tym razem Budapeszt okaże się dla nas nie tyle szczęśliwy, ale no wypracujemy to lepiej niż wypracowaliśmy ostatnio. Przede wszystkim mamy wiedzę i doświadczenie, które udało nam się zdobyć. No i za rok spotkamy się w Lyonie.
Écoutez, je peux dire que l'organisation est parfaite. J'ai passé un moment magnifique. Je pense très sincèrement, dans les années à venir, vous avez le potentiel de le faire. Voilà, c'est une organisation qui est très belle et il n'y a pas de raison que vous ne le fassiez pas.